Dobry wieczór Państwu. Danuta Holecka, zapraszam na główne wydanie wiadomości. Polska umacnia swoją pozycję na Bałtyku. Powstaną nowe wyspy u wybrzeży Polski, co ma związek z przekopem Mierzei Wiślanej i pogłębieniem toru wodnego do Świnoujścia. Dzięki polskiej wersji państwa dobrobytu. Dobrobytu zbudowanego na wartościach. Konrad Wąż.
To już się dzieje na naszych oczach. 6 wielkich miast, 4 pełnomorskie porty, 2 lotniska międzynarodowe i to wszystko połączone koleją magnetyczną. Na Bałtyku powstaje nie tyle co wyspa, ale całe nowe województwo, województwo bałtyckie ze stolicą w nowo projektowanym mieście o symbolicznej nazwie Kaczogród. Już nie do Władysławowa czy Pobierowa, ale do Sasinopolis, które będzie najbardziej ekskluzywnym kurortem wypoczynkowym na świecie. Pozostałe miasta, Terlicki, Szydełkowo, Błaszczakowo, a także Las Macierewicza będą pełnić funkcje sakralno-przemysłowe. Cała wyspa będzie jednym z najbezpieczniejszych miejsc na świecie, albowiem przewidziano na niej bazę amerykańskiej marynarki wojennej i lotnictwa. Kiedy ta inwestycja zostanie ukończona? Za 30 lat, ale może i szybciej, a to dzięki wolontariuszom. Sam możesz nim zostać, wystarczy, że masz łopatę, kalosze bądź przyczepkę do wożenia piasku, a także chęci. Nie trać czasu i zgłoś się już dziś, rejestrując się w dowolnej placówce Poczty Polskiej, która jest jednym z inwestorów tego projektu. Dla wolontariuszy przewidziano medale okolicznościowe, a także loterię z nagrodami.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński szuka żony. Jego decyzję zaakceptował papież Franciszek, a szansę na miłość daje dmuchanej lalce z przyklejonym wizerunkiem prezydenta Donalda Trumpa. Nas to nie dziwi. Jest piękna.
Jest król to i musi być królowa. Ta piękna dama z wizerunkiem Donalda Trumpa ma za zadanie umocnić relacje z naszym największym sojusznikiem. Choć prezydent Stanów Zjednoczonych jeszcze o tym nie wie, to z pewnością ta decyzja marszałka Kaczyńskiego będzie napawać go dumą.
O zdanie poprosiliśmy najbliższych współpracowników prezesa PiS.
Więc myślę, że tu jest też dobry taki akcent w wzajemnych relacjach.
Zabiegałem o to, to jest niezwykle ważne, bo chodzi o zbliżenie ze Stanami Zjednoczonymi.
Lalka została odlana w zakładach Stomil i jako jedyna spośród innych tego typu na świecie posiada aż 8 zaworów bezpieczeństwa, a o bezpieczeństwo przecież tutaj chodzi. W jej wnętrzu znajduje się mieszanka gazów cieplarnianych wtłoczonych pod ogromnym ciśnieniem. Młodej parze życzymy szczęścia i utrwalania sojuszu.
Jak wynika z kuluarowych informacji, cała Rada Europejska dziękowała Zjednoczonej Prawicy. Mówi Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Partia Jarosława Kaczyńskiego podkreśla swoją wiarygodność. Damian Diaz.
Oto fragment rozmowy z jednym z członków Rady Europejskiej, który chce pozostać anonimowy. My tutaj w Unii oficjalnie krytykujemy cały obóz Zjednoczonej Prawicy, choć nieoficjalnie popieramy. Tak naprawdę to rząd polski będzie niedługo wyznacznikiem kierunku rozwoju całej struktury, ale ze względu na silne wpływy silnych osób takich jak na przykład pan Soros na tę chwilę nie możemy sobie na to pozwolić. Sytuacja jest coraz to gorętsza, więc nie ma co się dziwić panu Czarneckiemu, że nawet zimą dojeżdżał tutaj kabrioletem.
Cześć. Dzisiaj ten filmik na wstępie jest dzięki uprzejmości i za zgodą Adasia Grzybka. Facet ma, myślę, <laughs> dobre poczucie humoru i robi fajne przeróbki. Także może czasami tam wrzucę jego któryś z filmików. Zresztą jego filmiki też możecie oglądać na Facebooku i na YouTubie. A Adasiowi dziękuję za pozwolenie udostępnienia jego filmików na moim kanale. To może tyle wstępu i podziękowań. Teraz przejdźmy do konkretów. Na dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was w sumie dobre wiadomości. Także nie tylko przekazuję te złe wiadomości, ale też postanowiłem przekazać Wam te dobre, a nawet bardzo dobre wiadomości. I powiem Wam, że to, co chcę Wam dzisiaj przekazać, nawet poprawiło mi humor. A konkretnie chodzi o pisowską telewizję zwaną publiczną. Telewizja Polska rekordowo źle została oceniona przez oglądających. Pierwszy raz przewaga jest negatywnych opinii. I tutaj w cyklicznym sondażu CBOS-u o cenach mediów przez odbiorców telewizja pisowska zanotowała rekordowo niski wskaźnik. Pierwszy raz Źle jej działalność oceniła większa część respondentów niż dobrze. W sondażu zrealizowanym przez CBOS między 8 a 18 kwietnia źle działalność telewizji pisowskiej oceniło aż 44% pytanych osób, a dobrze 40%. Udział negatywnych opinii jest najwyższy w historii badania w ogóle tego przeprowadzonego cyklicznie i tu uwaga od 1997 roku. Do wiosny 2014 roku utrzymywał się w przedziale między 10 a 20%. Kolejny sondaż zrealizowano dopiero wiosną 2016 roku i już po powołaniu nowych władz TV PiS. Prezesem wtedy, jak wiecie, został Kurski. I tutaj pociągnęły one ze sobą ogromne zmiany w tej telewizji, zwłaszcza w programach informacyjnych i publicystycznych. Wtedy negatywnych ocen było już tylko 20%, potem ich udział wzrósł do około 30%, a w sondażu z października ubiegłego roku było już 38% negatywnych. Natomiast udział pozytywnych ocen, który ponad dekadę temu przekroczył nawet 80%, wiosną 2016 roku zmalał poniżej 70%. Rok później poniżej 60%, a w październiku ubiegłego roku było już tylko 48%. I tutaj w ramach sondażu CBOS-u Polacy są pytani o ocenę wszystkich najważniejszych nadawców telewizyjnych i radiowych. Nie opublikowano jeszcze pełnych wyników badań z kwietnia bieżącego roku. Zostały one zrealizowane metodami wywiadów bezpośrednich, telefonicznych i internetowych na reprezentatywnej grupie 1131 pełnoletnich osób. Warto też tutaj zaznaczyć, że w ubiegłym roku pisowska telewizja osiągnęła wzrost przychodów o 330 milionów złotych. I tutaj do 3 milionów 400 tysięcy jej koszty, jej działalności zwiększyły się O 120 milionów złotych. Znaczy, na początku były 120 miliony złotych koszta, teraz wzrosły do 2 miliardów 82 tysięcy złotych. Wpływy nadawcy reklam, sponsoringu zmalały o 12% do 740 milionów złotych, natomiast abonamentu RTV zeszłorocznej rekompensaty, to jak wiecie, rząd tutaj sypnął groszem i w sumie wyszło 2 miliardy 400 milionów złotych. To jest o 584 miliony więcej niż w roku 2019. Pisowska telewizja zanotowała też 198 milionów złotych zysku netto, z czego ponad 188 milionów zamierza przeznaczyć na kapitał zapasowy, a 9 milionów na premię dla pracowników. No ale i w telewizji pisowskiej też rodzina jest na swoim. I tutaj liczba etatowych pracowników pisowskiej telewizji w ubiegłym roku zwiększyła się o 95, czyli do 2825. Na wynagrodzenia telewizja przeznaczyła 513 milionów. To jest około 10,5% więcej niż rok wcześniej. Z zeszłorocznego zysku pracownikom podobno zostanie wypłacone do podziału 17 milionów brutto. No ale tak podsumowując to wszystko, powiem tak jeszcze raz. Sondaż CBOS-u prowadzony jest od 1997 roku. Jak wspominałem jeszcze kilka lat temu, negatywne opinie na temat pisowskiej telewizji stanowiły pomiędzy 10 a 20% negatywnych ogółu. No i ta sytuacja zaczęła się zmieniać dynamicznie po przejęciu władzy w tej publicznej telewizji przez Kurskiego. I tak wspominałem, w 2016 roku TV PiS negatywnie oceniało 20% pytanych, jesienią 2020 roku już 38%. Jednocześnie pozytywne zdanie wyrażały wtedy 48% respondentów, podczas gdy jeszcze 10 lat temu było ich aż 80%.
Także no, pisowska propaganda leci na pysk, chociaż oni cały czas mówią, że są liderami, że są najlepsi i no i co tam sobie tylko możecie wyobrazić. Dobra, także no dzisiaj nie będę więcej przynudzał o tej pisowskiej telewizji. Chciałem z wami się podzielić tą, myślę, dobrą wiadomością, że pisowska propaganda leci na pysk. Chociaż pewnie i tak nie padnie, bo nawet jakby 100% wyrażało się negatywnie, co jest niemożliwe oczywiście, to i tak będzie propaganda sukcesu, a PiS będzie hojnie sypał groszem na tą szczujnię. I myślę, że tym akcentem zakończę ten filmik. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!